Witam towarzysze, z tej strony Piotr. Chciałem ogłosić, że w dzisiejszym numerze Tygodnika NIE pojawił się wywiad z towarzyszem Michałem. Jeśli ktoś jest zainteresowany, to zachęcam do kupna i można przeczytać właśnie wywiad przeprowadzony przez Michała Marszała. Jest to o tyle istotne, że nareszcie przebijamy się do mediów, można powiedzieć, mainstreamowych, ogólnopolskich i jest to z pewnością zasługa nie tylko samego towarzysza Michała, ale także całej redakcji Odrodzenia, jak i członków Polskiej Partii Robotniczej, więc gratuluję wszystkim. Z pewnością jest to wielki sukces i mam nadzieję, że w najbliższym czasie takie wywiady i inne artykuły będą pojawiały się jak najczęściej. Pozdrawiam.